Zdenerwowało mnie to bardzo, jak on mnie kopnął po gongu. Ja mu oddałem i tam mało bez do czego nie doszło jeszcze do kolejnego starcia. Całe szczęście sędzia gdzieś tam wleciał na jego korzyść. No wydaje mi się, że zasłużyłem. Chyba wszystkie rundy wygrałem, tak w moim odczuciu. Jak na gorąco, to tak oceniam, że wszystkie rundy wygrałem. Pół godziny, kurde, walki. Nie spodziewałem się, że wytrzyma. Miałem kilka tam momentów, gdzie mogłem skończyć, ale taki skurczybyk był twardy, że musiałem się przemęczyć cały dystans.
Świetny, dojrzały pojedynek z twojej strony. Powiedz mi, jak wyglądałeś tlenowo i fizycznie na te 5 rund? Bo w czwartej, piątej wydawało nam się, że delikatnie gaśniesz, ale jak to było z twojej perspektywy?
Nie, no czułem, że cały czas mam prąd, wiadomo, ta czwarta, piąta runda już trochę podupadłem na siłach, ale cały czas byłem w walce. Kurde, no miał taki nieszablonowy styl, gdzieś trafił mnie obrotówką na początku walki, gdzieś w wątrobę. Jeszcze ciężko czułem się na brzuchu i tak mnie przez moment przytkało. Mówię, o kurde, trzeba będzie czujnym być. No ale tak jak wspominam, czwarta runda chyba zdominowałem całą z góry, miałem dosiad, przepraszam, bok. I piąta już cały czas z góry chyba kontrolowałem, biłem. Łokcie tam czułem, że siadały, ta skóra trzeszczała. No i co, i dowiozłem to do końca.
No powiem szczerze, że Ajgun wczoraj wyglądał bardzo kiepsko, ale pokazał, że 5 rund to jest w stanie przewalczyć. No wiadomo, tlenowo wyglądał gorzej, ale no chyba możesz powiedzieć, że to był najcięższy pojedynek w twojej karierze.
No jemu też ciężko szło to zbijanie, mi też ciężko szło. Pierwszy raz w życiu zszedłem po robieniu wagi. Ze trzy razy mnie odcięło, że byłem nieświadomy, wywróciło mnie, mówię, kurde, co jest. Serce się kołatało, już też miałem myśli, co będzie z tą walką, bo gdzieś tam ciśnienie mi skoczyło. No i byłem, kurde, też na skraju że załamania, bo ciężko mi ta waga schodziła, niby końcówkę tam dociąć trzeba było, ale nie chciało to schodzić. No co mogę powiedzieć, kurde, silny był fizycznie, strasznie mocno mnie tam dopychał do siatki. Wysiadłem i łapy i potem w tej stójce te ciosy tak pchałem zamiast, ja mam taką luźną stójkę, lubię rzucać te luźne ciosy, a nie miałem po prostu, kurde, te ręce mi tak zabetonowało po tych obronach obaleń, że nie mogłem bić i takie miałem ciężkie te łapy strasznie.
No właśnie, skoro jesteśmy przy defensywnych zapasach, przy wybronianiu obaleń, powiedz szczerze, długo szlifowałeś ten aspekt, bo no powiem szczerze, że kapitalne defensywne zapasy z twojej strony.
No kurde, ja już trenuję z chłopakami z Włodawy, no z Konradem Rusińskim to trenuję ze 4 lata, cały czas robię non-stop te obrony zapaśnicze, no i to kurde siadło. Wybraniałem te wszystkie próby obaleń, gdzieś tam mi się jeszcze udało skontrować, chociaż miałem w ogóle nie wchodzić w parter, ale gdzieś musiałem, bo byłem troszkę podmęczony tym bronieniem i nie miałem tych szybkich rąk. Jak miałem okazję, to wybraniałem i próbowałem kontrować, żeby być z góry.
Wszyscy słyszeliśmy, że Bardzo spodobał Ci się ten pomysł walki z Michałem Materlą. Tak naprawdę podobno potrzebowałeś zaledwie 5 minut, aby przemyśleć tę sprawę i dać zielone światło dla takiego pojedynku. Rzeczywiście uważasz, że to dla Ciebie jest bardzo ciekawa opcja?
No ja powiem taką ciekawostkę, że jechałem na bramkę i gdzieś o pierwszej nad ranem dostałem telefon, że walka z Michałem Materlą. Mówię, co? Kurde, ale to co, 16 października, wtedy co, Bartek Szewczyk w Szczecinie? I dowiedziałem się, że tak. Mówię, dobra, to ja się szybko prześpię w samochodzie i mówię, i biorę tą walkę i kurde, że 16 lecę, a się okazało, że to miało być na tej gali. No ale niestety gdzieś nie doszło do porozumienia organizacja z Michałem, ale mam nadzieję, że dojdzie do tej walki z Michałem Materlą. Jest to ikona sportu walki, wychowywałem się na jego walkach i Michał, proszę cię, podejmij rękawice, będzie świetny pojedynek, ja to mogę obiecać ze swojej strony, jestem gotów i mega było, to było spełnienie moich marzeń zawalczyć z Materlą.
A z Szymonem Kołeckim byś zawalczył? Z Szymonem Kołeckim byś zawalczył jak z Michałem Materlą?
<laughs> Nie no, z Szymonem to nie zawalczę, bo na co dzień z nim trenuję i to nie te gabaryty, kurde, Szymon to mój klubowy kolega, także no nie dałoby rady, no i za duży, za ciężki Szymon jest.
Wracając do walki, tam w jednej z rund trochę cię upiekło, bo zaatakowałeś rywala leżącego w parterze, ale nie trafiłeś tym kolanem na szczęście. Pamiętasz to?
Tak, on chyba tak wstawał do góry, no i kurde, ja go tak widziałem, że te ręce nie ma opartych na macie i tak on chciał wejść po nogi, ja tym kolanem tak jakby to weszło, to kurde by było grubo, mogłoby go odciąć, ale nie sądzę, znaczy no nie wiem, na gorąco mówię, nie wiem, czy tam było 4 punkty podparcia, czy nie, no to już wy musicie. Tak, był na kolanach, no to całe szczęście gdzieś nie trafiłem, chyba po barku poszło, tak?
Był na kolanach.
No.
Ale jedna rzecz na plus dla niego. Czy kiedykolwiek ktoś ci tak wychodził z krucyfiksu? Bo on chyba 3 albo 4 razy wychodził z tego, wydawało się, że on nie ma siły, a jednak to robił.
Tak. On był strasznie silny, jak ja go miałem, kurde, w tym krucyfiksie, już waliłem te łokcie, biłem, ja już myślałem, że kurde będzie po nim. Myślałem, że będzie po nim, ale kurde cały czas gdzieś mostował i kurde nie mogłem utrzymać. Bartek wygrał czy?
Przegrał. No właśnie, skoro jesteśmy przy Bartku Szewczyku, właśnie odniósł niestety porażkę w starciu z Szymonem Bajorem.
Kurde mać.
Jak myślisz, co dalej z jego karierą? No bo wiadomo, że może trzecia walka, ale pokazał się chyba z dobrej strony, wytrzymał 3 rundy.
Nie no, Bartek to jest mega talent, on na pewno.
Dwie.
Dwie wygrał?
Dwie wytrzymał rundy, przepraszam.
Wytrzymał. Bartek to jest mega talent. No to nie jest jego kategoria wagowa, chyba go stłamsił w parterze Bajor, ale Bartek jest mega, naprawdę zacięty, trenuje z nami, mieszka ze mną, trenujemy na co dzień, rozwijamy się i on jeszcze się odbije i pokaże, wróci po ten pas.
Powiedz, tak rywal chyba próbował cię trochę wyprowadzić z równowagi tymi ciosami po gongu. Tam kilkukrotnie się to zdarzyło, aż w ostatniej rundzie mu oddałeś, bo już widziałem, że no nie wytrzymałeś, zirytowałeś się.
No tak, ja kurde, jak ktoś mnie zaczepia, no to ja odpowiadam tym samym i mógłbym jeszcze wyjść ze dwie rundy i go tam skończyć. Zdenerwowało mnie to bardzo, jak on mnie kopnął po gongu. Ja mu oddałem i tam mało bez do czego nie doszło jeszcze do kolejnego starcia. Całe szczęście sędzia gdzieś tam wleciał na jego korzyść.
Jak się walczy z rywalem, bo my tak oglądaliśmy tą walkę tutaj w Na tym telewizorze i no to wyglądało tak, że od trzeciej rundy rywal jakby się słaniał na nogach, ale jak trzeba było, to z całej siły bił. No to tak wyglądało, jakby on był jakimś dobrym aktorem po prostu i nie miał cały czas siły, ale w takich momentach, gdzie widział, to bił z całej siły i nawet no, zagrażał ci.
No tak, ci zawodnicy z Dagestanu to są mocni wojownicy, pokazywali to już nie raz, to są ludzie z góry, oni walczą do końca, ja się nie poddałem, kurde, walczyłem tak samo do końca i przełamałem go. Nie wiem, jak on to wytrzymywał, gdzieś kurde był taki nieszablonowy, chciałem go trafić, on się gdzieś tu odchylił, jakoś obrotówką wypłacił. No jeden z najcięższych moich rywali w karierze i kurde, pierwsza taka walka półgodzinna.
Czy to jest najcenniejsze doświadczenie w twojej karierze dotychczasowej?
No tak, najcenniejsze doświadczenie i kurde, najlepsza moja walka w karierze. Mam w końcu ten pas, idę po następny pas w kategorii 84 kg, także następny rok też się zapowiada pracowity.
A jeśli federacja nie porozumiałaby się z Michałem Materlą, Piotr Kuberski tutaj zwyciężył i on powiedział, że chciałby walczyć o ten pas. Chciałbyś z nim zawalczyć o pas dywizji średniej?
Kurde, z Piotrkiem to tak no średnio bym chciał zawalczyć, bo się znamy. Biliśmy się chyba już czwartą galę, biliśmy się na tej samej gali i zawsze biliśmy się po sobie i zawsze ja i on wygrywał. To już jest taka passa chyba ze 2-3 lata. Też kurde, no nie chciałbym z Piotrkiem walczyć, bo to fajny chłopak, ale jakby kurde propozycja, jakby gdzieś organizacja wyszła z taką propozycją i to było jedyna opcja, no to nie patrzyłem na to, tylko chciałem zdobyć ten kolejny pas.
Tuż po pojedynku miałem okazję stać niedaleko, gdzie Ajgun Achmedow był opatrywany przez medyków. Ponoć ma złamane żebro. Czy ty wiesz, w którym momencie mogłeś uderzyć go, żeby złamać właśnie te żebro?
Tak prawdopodobnie jak dociskał mnie do siatki, to stał tak strasznie daleko biodrami i ja biłem takie kolana. Może one nie były takie mocne, ale były w punkt, bo go aż zatykało. No i gdzieś to jedno siadło i połamało pewnie mu to żebro.
Czarek, do której balety?
Do której balety? Nie wiem, pierwszy muszę wrócić na hotel, spotkać się ze wszystkimi kibicami. <laughs> Dzięki. I kurde, no co, i gdzieś pójdziemy, na pewno się napić, nie piłem już chyba od wakacji, także lampkę tam szampana czy jakąś setkę to się na pewno strzeli. <laughs>
Czekałeś na ła trenera?
No kurde, nie wiem, było chyba, no to standardowo.
Czarek, to powiem ci jedną rzecz. Jakby coś, to staraj się obronić ten pas, co masz właśnie tutaj.
Obronić, tak? No nie wiem, ja pierwszy chcę zawalczyć o kolejny pas w kategorii 84, a jak trzeba będzie obronić, to i obronię w 7-7.
Bardzo ci dziękujemy, Czarek. Życzymy kolejnych sukcesów i gratulacje.
Dziękuję bardzo. Chciałem podziękować Łukaszowi Bortowi. Dzięki, Łukasz, za wszystko, za całe przygotowania. Mirkowi Okiskiemu, Michałowi Oleksiejczukowi i całym Oleksiejczuk Team, sponsorom Sejfy, Garant, Autoczęści, Haper, Garant, no wszystkim sponsorom. Nie jestem w stanie teraz wymienić. Blind Fury tutaj dla Batona podziękowania, że byliście wszyscy ze mną. Mojej kochanej dziewczynie, co tam stoi, moim rodzicom, no wszystkim dziękuję. I trzymajcie kciuki, będzie grubo w następnym roku.